Witam Was na kanale Nautilus dwa, ja jestem Bartosz, a dziś pokażę Ci, jak wycisnąć maksimum z gramofonu Pro-Ject Debut Evo dwa, poprawić dźwięk, dostosować go do swoich preferencji, tak aby muzyka z płyt brzmiała jeszcze lepiej. To kolejna odsłona legendarnej serii Debut, która od ponad trzydziestu lat wprowadza użytkowników w świat winyli. Nie bez powodu, to sprzęt, który łączy nowoczesną technologię, solidną budowę i dobre brzmienie, a przy tym nie kosztuje fortuny. W tym materiale pokażę Ci proste triki i ulepszenia, które sprawią, że Twój Debut Evo dwa zabrzmi jeszcze lepiej. Pro-Ject od zawsze trzyma się jednej zasady. Zamiast dorzucać gadżety, dopracowuje podstawy. Debut Evo dwa pokazuje to najlepiej. To już piąta generacja tej serii, dopracowana w najdrobniejszych szczegółach. Wyróżnia się przemyślanym podejściem do konstrukcji. Każdy element od talerza po ramię został zaprojektowany tak, aby maksymalnie poprawić jakość dźwięku bez zbędnych, skomplikowanych mechanizmów. Podstawa gramofonu, czyli plinta, wykonana jest z litego M D F-u, co przyczynia się do lepszego tłumienia drgań i jest pokryta kilkoma warstwami lakieru. W wersji wykończenia High Gloss warstwy są ręcznie polerowane na wysoki połysk, co daje elegancki wygląd. Pro-Ject daje aż dziesięć wersji kolorystycznych od klasycznej czerni przez orzech po intensywną czerwień. Ta różnorodność pozwala dopasować gramofon do każdego wnętrza i indywidualnych preferencji estetycznych. Szczególnie atrakcyjne są wykończenia w naturalnym fornirze, które podkreślają rzemieślniczą jakość wykonania i nadają urządzeniu ciepły, domowy charakter. Talerz z aluminium waży jeden przecinek siedem kilograma i ma w środku pierścień z materiału T P E, który tłumi rezonanse i stabilizuje obroty. Dzięki temu tło jest wyjątkowo ciche, a muzyka płynie gładko. Elektroniczny system sterowania prędkością umożliwia wygodne przełączanie między trzydzieści trzy a czterdzieści pięć obrotów na minutę.
Ramię ma osiem i sześć cala długości i wykonane jest z włókna węglowego, co nadaje mu lekkości, sztywności i wyjątkowej precyzji. Przeciwwaga z pierścieniem T P E tłumi drgania nawet o połowę. Oznacza to, że poziom drgań jest zredukowany mniej więcej dwukrotnie w stosunku do przeciwwagi bez T P E. Mniej rezonansów, mniej szumów, czystszy i stabilniejszy dźwięk. Na start dostajemy wkładkę Pickit M M Evo stworzoną we współpracy z Ortofonem, zamontowaną i skalibrowaną fabrycznie. Wyjmujesz gramofon z pudełka i po prostu słuchasz. Silnik ma elektroniczne sterowanie, więc obroty są stabilne, a drgania minimalne. Zewnętrzny zasilacz odcina gramofon od zakłóceń sieci, co przekłada się na spokojniejsze i czystsze brzmienie. Omówmy zatem, jak to gra. Najprościej mówiąc, bardzo równo i muzykalnie. Bas jest mocny i dobrze kontrolowany, nie zalewa reszty pasma. Średnica brzmi naturalnie, wokale i gitary mają ciepło i bliskość. Wysokie tony są wyraźne, ale nie kłujące, więc można słuchać długo i bez zmęczenia. Muzyka ma przestrzeń, dzięki czemu można łatwo zlokalizować, gdzie gra każdy instrument. A gdy gramofon jest dobrze ustawiony, dźwięk jest czysty i spokojny, bez szumów w tle. Debut Evo dwa stwarza pozytywne wrażenie już od pierwszego kontaktu. To sprzęt, który działa od razu, prosto z pudełka. Gramofon wygląda solidnie i elegancko. Prosta forma sprawia, że pasuje do różnych wnętrz, a przy tym każdy detal jest dopracowany. Dzięki ciężkiemu talerzowi z pierścieniem tłumiącym z materiału T P E, gramofon skutecznie redukuje wibracje. Ten elastyczny materiał działa jak amortyzator. Pochłania drgania z silnika i otoczenia, co przekłada się na stabilniejsze obroty i czystszy dźwięk. Ramię z włókna węglowego i tłumiony talerz z T P E to rozwiązania, które wcześniej były zarezerwowane dla droższych modeli. Ramię jest lekkie, sztywne i precyzyjne, co powoduje dokładne śledzenie rowka płyty, a talerz z tłumieniem eliminuje rezonanse. Dzięki temu dźwięk jest czysty i stabilny. Na plus trzeba też zaliczyć elektroniczną zmianę prędkości. Przełączanie między obrotami odbywa się jednym przyciskiem.
Jest to gramofon w pełni manualny, więc po zakończeniu odtwarzania trzeba samodzielnie zdjąć ramię z płyty. Wymaga to chwili przyzwyczajenia, ale dla wielu osób to naturalne w analogowym świecie. Jeśli jednak wolisz większą wygodę, na rynku są też gramofony półautomatyczne, gdzie ramię samo się unosi, oraz automatyczne, które po prostu robią wszystko za ciebie od startu po zatrzymanie płyty. Warto też pamiętać, że ten model nie ma klipsa blokującego ramię, więc przy przenoszeniu trzeba uważać, żeby się nie przesunęło. To drobny minus typowy dla wielu analogowych konstrukcji, który nie wpływa na jakość dźwięku, ale warto o nim pamiętać. Gramofon jest też dość wrażliwy na ustawienie, dlatego najlepiej postawić go na stabilnym, wypoziomowanym stoliku. W zamian odwdzięczy się pełnią możliwości i świetnym, czystym dźwiękiem. Za około trzy tysiące złotych Debut Evo dwa konkuruje z najlepszymi gramofonami w swojej kategorii cenowej, ale wyróżnia się kilkoma kluczowymi cechami. Choć na rynku dostępne są również gramofony półautomatyczne i automatyczne, które oferują większą wygodę użytkowania, Debut Evo dwa skupia się na jakości dźwięku i precyzyjnym wykonaniu, co czyni go atrakcyjnym wyborem dla użytkowników poszukujących sprzętu o wysokiej jakości w przystępnej cenie. To dobry wybór zarówno jako pierwszy poważny gramofon, jak i stabilna baza dla dobrego systemu hi-fi. Ten gramofon to mocny punkt w historii serii Debut. Łączy klasykę z nowoczesnymi rozwiązaniami, które naprawdę ułatwiają codzienne słuchanie. Brzmi czysto, dynamicznie i naturalnie, od spokojnego jazzu po energetyczny rock. A najlepsze jest to, że gramofon od razu daje frajdę. Krótko mówiąc, Debut Evo dwa to sprzęt, który sprawia, że słuchanie winyli naprawdę ma sens. Jeśli jednak uznamy, że produkt, który otrzymujemy w podstawie, to dla nas za mało i oczekujemy jeszcze lepszego brzmienia, to Pro-Ject daje nam możliwość na rozbudowę gramofonu pod nasze wymagania. Teraz opowiem Wam o kilku sposobach, które pozwalają poprawić brzmienie i wykorzystać pełen potencjał tego gramofonu. Jako pierwszy upgrade warto rozważyć wymianę talerza na akryl I T wykonany z akrylu. Powód jest podwójny, estetyczny i brzmieniowy. Akrylowy talerz wygląda naprawdę elegancko, a przy tym poprawia dźwięk. Jego satynowa powierzchnia sprawia, że muzyka brzmi płynniej, bez niepożądanych rezonansów, które często trzeba niwelować, stosując filc między płytą a talerzem.
Kolejnym dobrym ulepszeniem jest wymiana subtalerza, czyli części gramofonu, na której opiera się główny talerz. Można śmiało powiedzieć, że aluminiowy subtalerz jest w stanie podnieść wszystkie modele Debut o poziom wyżej. Został on poddany precyzyjnej obróbce, przez co cechuje się bardzo niską tolerancją parametrów. Ze względu na większą masę talerza i całego układu napędowego zyskujemy dodatkowe tłumienie szumów i rezonansów. Lepsza precyzja wykonania subtalerza sprawia, że gramofon obraca się dokładnie z taką prędkością, jaką powinien. Dodatkowa masa pomaga też utrzymać równy obrót, dzięki temu dźwięk jest stabilny i nie faluje, ani nie przyspiesza czy zwalnia w krótkich momentach. Zmiana subtalerza jest banalnie prosta, wystarczy wyjąć podstawowy subtalerz i w jego miejsce wstawić aluminiowy. Warto też pomyśleć o wymianie maty, gdyż ma ona duży wpływ na brzmienie. Chodzi o to, aby odizolować płytę winylową od talerza gramofonu, dzięki temu igła nie wychwytuje niepożądanych drgań, które mogą zniekształcać dźwięk. Wkładki dobrej jakości są bardzo czułe, więc nawet drobne wibracje między płytą a talerzem potrafią mieć znaczenie. Standardowe maty z filcu mają dwie wady. Słabo radzą sobie z elektryzowaniem, więc przyciągają kurz. I po drugie są zbyt cienkie, by dobrze tłumić drgania, szczególnie na metalowych talerzach. W przypadku Pro-Ject Debut Evo dwa warto zachować umiar przy wyborze maty. Zbyt gruba może zaburzyć tak zwane V T A, czyli kąt nachylenia ramienia względem płyty, który wpływa na jakość dźwięku, zużycie igły i możliwość dopasowania brzmienia do własnych preferencji. Najlepiej wybierać maty cienkie, ale skutecznie tłumiące, na przykład z korka, gumy lub kompozytów korek plus guma, które poprawiają czystość dźwięku, mniej przyciągają kurz i lepiej chronią płyty. Warto jednak dodać, że Pro-Ject oferuje akcesorium V T A I T, czyli podkładkę półtora milimetra umieszczoną pod ramieniem, która pozwala na drobną zmianę kąta V T A. To rozwiązanie pozwala na dostosowanie kąta ramienia do grubości używanej maty lub wkładki, co może poprawić jakość dźwięku. Warto też pomyśleć o dokupieniu docisku. Docisk do płyt winylowych stabilizuje płytę na talerzu, zapewniając pewne osadzenie i lepszy kontakt z talerzem. Dzięki temu dźwięk staje się wyraźniejszy, głębszy i bardziej precyzyjny. W Debut Evo dwa można stosować dociski nakładane takie jak Record Puck E, Record Puck Pro czy Record Puck S o masie do trzystu pięćdziesięciu gramów. Ważne, aby masa nie obciążała nadmiernie łożyska talerza. Alternatywnie można użyć lekkiego docisku Clampit, który mocuje się na szpindlu za pomocą zakleszczenia. Dzięki temu przy niskiej masie docisku można skutecznie dociążyć płytę, nie zwiększając przy tym obciążenia łożyska talerza.
Standardową wkładkę Pigit Evo M M można zastąpić bardziej zaawansowaną, na przykład Pigit Pro Balanced. To pierwsza zbalansowana wkładka typu M M od Ortofon, która dzięki zbalansowanemu połączeniu redukuje zakłócenia i szumy. Jeśli wolisz pozostać przy klasycznych wkładkach M M, warto rozważyć modele z serii dwa M od Ortofona, na przykład dwa M Blue lub dwa M Bronze, które oferują wyższy poziom szczegółowości i jakości dźwięku. Debut Evo dwa wymaga prawidłowego uziemienia. Inaczej może pojawić się buczenie spowodowane różnicą potencjałów między gramofonem a wzmacniaczem. Standardowo pomaga w tym osobny kabel uziemiający podłączony do wzmacniacza lub przedwzmacniacza. W nowoczesnych urządzeniach, takich jak na przykład głośniki strumieniowe z pływającą masą, brak takiego połączenia powoduje szum elektryczny. W tym celu Pro-Ject stworzył zasilacz High Power I T dwa, który zapewnia poprawne uziemienie gramofonu i eliminuje buczenie nawet przy wzmacniaczach bez standardowego zacisku masy. Jako ciekawy upgrade warto rozważyć użycie podstawki antywibracyjnej. To stabilna platforma, która pozwala wypoziomować gramofon, ustawić go na właściwej wysokości i skutecznie redukuje wibracje powierzchni, na której stoi. Korzystanie z niej jest bardzo proste. Zamiast stawiać gramofon bezpośrednio na meblach czy półkach wrażliwych na drgania, umieszczamy go na podstawce. Dzięki temu poprawia się jakość dźwięku, sprawiając, że muzyka z winyli brzmi naturalnie i przyjemnie. Gramofon na podstawie antywibracyjnej zyskuje lepszą dynamikę i stabilne tempo, a przestrzeń nagrania staje się wyraźniejsza i bardziej realistyczna. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o Pro-Ject Debut Evo dwa lub dobrać odpowiedni gramofon do swojego systemu, nie zwlekaj, skontaktuj się z nami. Pomożemy Ci dobrać najlepsze rozwiązanie dla Twoich potrzeb. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. Cześć!